No witam, witam. W dzisiejszym odcinku krótka historia tego oto zjawiskowego koszulu, a poza tym szczypta krajowego metalu i szwedzki mistrz pogaństwa. Jedziemy! Beuthen, czyli Bytom, to bardzo ciekawy hort pochodzący z, nie zawiodę was, Bytomia. Czasem ciężko i industrialnie, czasem uciekają w estetykę gotycką czy wręcz zimnofalową. I nawet nagrali jeden numer z Anią Orthodox, ale dla was mam inny.
Pustka. Nowy początek. Pustka. Nowy ład.
A jeśli macie chęć na trochę przebojów w stylu Amon Amarth, to sprawdźcie naszych zeszłorocznych debiutantów Across the Shade. Melodeath jak się patrzy. Forndom wjeżdża z nowym singlem. Wyścig z Wardruną trwa w najlepsze. No to co z tym koszulem? Jak część z Was może się orientuje, jest to nowiutki zaprojektowany przez Contamination Design Merch Southern Discomfort. Nabyłem go na ich imprezie w zeszłą środę, a była to impreza nie byle jaka, moi drodzy. Bo poza tym, że mogłem posłuchać Dread Sovereign z piosenkarzem Primordial w roli głównej i szwedzkich orędowników czarnej magii z Saturnalia Temple, to doświadczyłem absolutnie nieziemskiego rytuału w wydaniu Belgów z Wolvennest. Murowany faworyt do mojego kolejnego top 13. Zapraszam Was na wszystkie galerie, bo chyba nawet coś tam sensownego wyszło. Linki w opisie.
Here comes the death blow. Like the devil's blood is raining over me.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.